Witam wszystkich kryptoentuzjastów, zapraszam na analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, dwudziestego ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widzicie, ja analizę przeprowadzam najczęściej na interwale dziennym za pomocą klasycznych reguł analizy technicznej. Wydarzyło się coś bardzo ciekawego na naszym wykresie dziennym. Można bardzo łatwo tutaj zaobserwować pewną szczególną formację charakterystyczną dla właśnie wykresów świecowego. Mamy tutaj pin bara, to jest wczorajszy pin bar, może jeszcze tylko przybliżę. To jest wczorajszy pin bar, czyli wtorkowy, wybijający się przede wszystkim powyżej tutaj tej lokalnej takiej konsolidacji troszeczkę o charakterze troszeczkę wzrostowym, powyżej dziewięćdziesiąt sześć tysięcy siedemset czterdzieści dziewięć. Szczyt był osiągnięty na dziewięćset dziewięćdziesiąt, <laughs> przepraszam, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli w skrócie będziemy mówić sto tysięcy. No i jak widzicie, tutaj mamy trzydziesto dni, przepraszam, studniową średnią, e, średnią kroczącą, to jest zwykła średnia krocząca. No i e, również tutaj na poziomie około dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta e, ona się znajdowała, e, jak, e, jak widać na, na wykresie. Mamy tutaj niewielkie naruszenie i później mamy spadki zrobione praktycznie do poziomu, z którego zaczęliśmy nasz wczorajszy dzień, czyli bardzo silna presja ze strony niedźwiedzi po wybiciu z konsolidacji w kierunku średniej studniowej kroczącej. Zabrakło jeszcze trochę tutaj momentum do tego, żeby podejść pod tą strefę między sto trzy tysiące trzysta osiemnaście a sto cztery tysiące siedemset dziesięć. Dodamy sobie tutaj tylko jeden, ewentualnie poziom tak czysto, dla, czy, czysto technicznie oznaczający szczyt tutaj ten na, na poziomie sto pięć tysięcy sześćset złotych, czyli tutaj będzie ten ewentualnie szczyt z trzynastego września oczywiście. No i tak, co się dzieje? Zauważcie, że mamy przede wszystkim naruszenie tej tutaj, wyjście z tej, z tej korekty, naruszenie pomarańczowej linii trendu, zejście do poziomu mniej więcej osiemdziesiąt cztery tysiące, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta dwa, wybicie wzrostowe, bardzo silne, bardzo silna reakcja strony podażowej, nowy lokalny dołek osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści. Tutaj znowu już było pierwsze wybicie Do góry próba była, pin bar został, inside bar, inside bar, inside bar, inside bar. Tu jest inside bar, inside bara, tu jest inside bar, tu jest inside bar. Cały czas mówię o tym, o tym zakresie. Dopiero ten, ta, dopiero ta świeczka, szósta świeczka dzienna wybija tutaj naszego, naszego inside bara i zostaje automatycznie stłamszona. Zobaczcie, co się dzieje. Widać tą presję strony podażowej. Najprawdopodobniej szykują się niedźwiedzie do czegoś tutaj spektakularnego. No nie chcę tutaj oczywiście niczego zapeszać, ani też bez sensu tutaj dokonywać jakichś przewidywań, e, powiedzmy e, rynkowych e, na przyszłość, e, takich wiecie, no, niestabilnych, że tak powiem, e, i mało konstruktywnych, o może tak. E, natomiast no, widać tą zwiększającą się presję niedźwiedzi po prostu. Wybicie bycze, które miało się utrzymać co najmniej do tej strefy, w ogóle nigdy nie, nigdy nie, nie istniało tak naprawdę, bo rynek się zamknął i praktycznie otworzył w tym samym miejscu. Dzisiaj świeczka czerwona. Jeżeli otworzą się sesje w, na, w Ameryce i wypchną dołem tutaj nasz, nasz lokalną, naszą lokalną a, linię trendu, tutaj jest nasza lokalna linia trendu, proszę bardzo, to jest taka już bardziej, jeszcze bardziej e, krótkoterminowa niż, niż chociażby ta, e, ta pomarańczowa. Ją możemy już skasować, ona no nie będzie potrzebna. Mamy tu tą niebieską, bardzo krótkoterminową. Jeżeli ta zostanie niebieska z góry wykroczona, wiadomo, że te, wtedy mamy test te, te, tej strefy. Jeżeli ta dolna zostanie naruszona, zostanie przekroczona, najprawdopodobniej zejdziemy aż do osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, a docelowy poziom to oczywiście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta. Wszystko wskazuje na to, że to momentum spadkowe nam się utrzyma. Momentum jest negatywne, sentyment jest negatywny, ledwo co ocieramy się tutaj wczoraj o poziom pięćdziesięciu punktów na R S I, nawet jeżeli dochodzimy do studniowej średniej kroczącej. Co to wszystko oznacza? Bardzo silna presja niedźwiedzi, silna presja podażowa, rynek zachowuje się bardzo, bardzo dynamicznie. Jeżeli dochodzi do jakiegoś wybicia, bardzo dużo jest fałszywych wybić, na co również musimy uważać. No i korelacja z rynkami giełdowymi również jest bardzo silna, szczególnie z rynkami amerykańskimi. Jeżeli one zaczną znowu spadać, jeżeli pogorszy się tutaj również ich sytuacja, zobaczymy również no, spadki na, na Bitcoinie. Także póki co y, musimy wziąć pod uwagę scenariusz taki, że nie dojdzie już do ponownego testu tego pinbara, tego szczytu nawet. Tutaj będzie czerwona świeczka, zostanie naruszony niebieska linia trendu bardzo krótkoterminowego, zostanie naruszony poziom wsparcia dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem, później osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta trzydzieści jeden wraz z osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, czyli tym dołkiem naszego, naszego poprzedniego pinbara, wyznaczającego oczywiście Tutaj nam range do inside barów i ewentualnie dołek z dziewiętnastego września na osiemdziesiąt siedem tysięcy dwieście trzydzieści również jest naruszony. Poziom docelowy pierwszy, gruba zielona linia osiemdziesiąt pięć dwieście pięć, poziom docelowy drugi siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt i to będzie najniższa cena Bitcoina. Jeżeli tutaj dojdziemy, będzie to najniższa cena Bitcoina od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No cóż, zobaczymy, jak tutaj sytuacja się rozwinie. Zostawiamy tą sprawę jak na razie do rozegrania przez rynki. Niemniej jednak powtarzam, że no tutaj perspektywa dla rynku Bitcoina jest nadal spadkowa. Póki co z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie analizy. Zostawcie lajka, zostawcie suba albo jakiś komentarz, jeżeli macie inny punkt widzenia. Bardzo chętnie, konstruktywnie z Wami porozmawiam. Jeżeli jesteście początkującymi inwestorami, początkującymi traderami, zapraszam na stronę Akademii Zonda. Z łatwością znajdziecie ją w wyszukiwarce. Tymczasem widzimy się w piątek. Do zobaczenia. Cześć, cześć.